Wrocław chce uczyć się od najlepszych, by nie zmarnować szansy, jaką daje nam euro. Dziś do miasta przyjechał Gerhard Bucholz, który odpowiadał za strategię Berlina w czasie piłkarskich Mistrzostw Świata. Co radzą nam Niemcy? Kacper Cecota.
Bezpieczeństwo, wysoki poziom usług i uśmiechnięci mieszkańcy miasta. To według Gerharda Bucholza recepta na komercyjny sukces sportowej imprezy.
Security, sure, fan groups, hooligans, and so to separate them, to control them in the forefield.
Bezpieczeństwo jest najważniejsze. Chodzi o to, żeby rozdzielić wrogie grupy kibiców, kontrolować je, przeciwdziałać nieprzyjemnym sytuacjom. W Berlinie są miejsca potencjalnie niebezpieczne dla gości, ale nic się nie stało.
And so we had the discussion of no-go areas in Berlin.
I to był sukces wizerunkowy.
Władze Berlina postawiły na szkolenie dla pracowników hoteli i gastronomii oraz taksówkarzy. Organizowano też spotkania z berlińskimi kibicami, którzy mogli być źródłem kłopotów. Mieszkańców miasta namawiano, by pomagali gościom z zagranicy. Stadiony i mecze piłkarskie to nie wszystko, mówi Bucholz.
People came to Berlin and saw, wow, Berliners are very kindly.
Ludzie przyjeżdżali do Berlina i byli mile zaskoczeni.
And so we have to come back after the championship to see the city and to
Mówili, patrzcie, jacy Berlińczycy są sympatyczni. Musimy tu wrócić po turnieju i lepiej poznać to miasto.
Od mistrzostw do Berlina przyjeżdża co roku o 10% więcej turystów, na czym korzystają hotelarze i restauratorzy. Na podobny scenariusz liczą też we Wrocławiu.
Jeżeli chodzi o uefa Family, będzie ona spała w hotelach 5-, 4-, 3 gwiazdkowych. Zwykli kibice również mogą znaleźć miejsce w takichże obiektach. Natomiast ja proponuję alternatywną bazę. Alternatywną bazę, czyli hostele, pensjonaty, nawet akademiki.
Czasu na wprowadzanie we Wrocławiu berlińskich pomysłów nie ma wiele.
Kwestia miękkiej organizacji cały czas jeszcze jest w toku. To się będzie do ostatnich, powiedzmy, tygodni przed imprezą dogrywało. Mamy teraz nowy stadion od, można powiedzieć, od niedawna, w związku z tym już na żywym organizmie ćwiczymy.
Początek euro za 7 miesięcy. Wrocław, Kacper Cecota.